Tak mogło być. Kiedy notariusz wypowiedział słowa „całość majątku przypada panu Kamilowi”, poczułam, jak krzesło znika mi spod ciała. W sali pachniało politurą i starą skórą. Ojciec, zegarmistrz z dłoniami, które potrafiły zatrzymać czas, leżał od tygodnia na cmentarzu, a mój brat właśnie przejmował wszystko. Mieszkanie, zakład, oszczędności, nawet kolekcję starych zegarków, które polerowałam z tatą w dzieciństwie. Kamil nie spojrzał na mnie, tylko poprawił mankiet, jakby mu nagle ciasno było od całej tej odpowiedzialności. To pomyłka, powiedziałam cicho. Notariusz wzruszył ramionami. Testament własnoręczny, data, podpis, świadkowie. Wszystko ważne. Tamten wieczór przepłakałam jak dziecko. A potem włączyłam w sobie tryb, którego Kamil nie przewidział. Nie ofiary, tylko dociekliwej córki. Zakład ojca pachniał mieszaniną metalu, kawy i wspomnień. Przekręciłam klucz w starym zamku, jeszcze miałam zapasową kopię i weszłam jak złodziej we własną przeszłość. Cisza przywitała mnie ciężarem, jakby ściany wstrzymały oddech. Na ścianie wisiało zdjęcie. Ja i Kamil. Siedzimy na ladzie, nogi dyndają. Ojciec pokazuje nam balans koła wychwytowego. Rodzina wraca jak wahadło, powtarzał. Czasem odchyla się w jedną stronę, ale wraca. W gablocie po prawej stał kiedyś zegar szafkowy z grawerem MS. Matylda Sobańska. Pierwsza klientka ojca. Wdowa, która nauczyła go, że ludzie oddają nie tylko sprzęty, ale i swoje historie. Ten zegar zawsze był dla mnie świętością. Teraz zniknął. Puste miejsce wyglądało jak wyrwany ząb, a szkło gabloty wciąż nosiło odcisk jego kształtu. Kamil był szybszy, albo bardziej bezczelny. Zajrzałam do biurka ojca. Pożółkłe koperty, rachunki, drobne śrubki w pudełku po witaminach. Szuflady skrzypiały znajomo, jakby pamiętały setki podobnych otwarć. I pudełko po herbacie, tak nazywał metalowe puszki, w których trzymał najcenniejsze rzeczy. Puste. Nie zostawiłby mnie z niczym. Brzmiało we mnie jak tykanie zegara, którego nie było. Zadzwoniłam do notariusza. Nie mogę ujawniać danych świadków bez ich zgody, usłyszałam w słuchawce. Chyba że podważa pani ważność dokumentu z konkretnych przyczyn. Konkretnych, powtórzyłam pod nosem. W życiu, w przeciwieństwie do filmów, nie wystarczy emocja. Trzeba mieć dowód, czarno na białym. Usiadłam przy stole, rozłożyłam kalendarz ojca i zaczęłam wertować zapiski. Od pół roku dłonie mu drżały. Parkinson odbierał mu precyzję, którą przez całe życie uważał za swoją siłę.
Jego pismo stawało się coraz większe, niepewne, czasem urwane w połowie litery. Znałam te ślady aż za dobrze. W telefonie wciąż miałam zdjęcia jego ostatnich liścików. Kup chleb. Nie zapomnij o wizytach. Litery wyglądały jak płomienie, chwiejne, migające, gasnące. A testament? Równy, gładki, jak od linijki. Pewne eł z dolnym zawijasem, którego ojciec nigdy w życiu nie stosował. Podpis zamaszysty, odważny, zupełnie niepasujący do człowieka, który ostatnio mozolnie, litera po literze, wyławiał słowa jak ryby z dna kałamarza. Zaniosłam to do biegłej grafolożki. Gabinet pachniał kawą i starym papierem. Kobieta w okularach wzięła dokument do ręki, zmrużyła oczy i skinęła głową. Nie mogę nic obiecać, powiedziała, przesuwając palcem po linijkach. Ale niech pani usiądzie. To będzie ciekawe. Wtedy po raz pierwszy poczułam, że nie jestem tylko bezsilną córką. Że mam w rękach nić, która może pociągnąć za sobą całą prawdę. Zanim grafolożka oddzwoniła, poszłam jeszcze raz do warsztatu. Tym razem nie szukałam rachunków ani papierów. Szukałam ciszy, a właściwie tego, co zostaje po ludziach, gdy ich zabraknie. Znałam ojca aż za dobrze. Najważniejsze rzeczy zawsze chował nie tam, gdzie logicznie powinny być, tylko tam, gdzie nikt nie zajrzy. Stanęłam przed starym zegarem wahadłowym. Dla klientów był zwykłą starą szafą z kukułką, ale ja pamiętałam sekret. Kiedyś jako dziecko pociągnęłam za ornament i usłyszałam cichy trzask. Ojciec śmiał się wtedy i mrugnął do mnie. Każdy zegar lubi mieć swoją tajemnicę. Drżącymi palcami spróbowałam teraz powtórzyć ten ruch. Ornament lekko ustąpił. Zawias skrzypnął. Zegar drgnął, a wewnątrz ukazała się wąska skrytka. Serce zabiło mi szybciej. W środku leżała koperta, lekko zżółkła, z wyraźną plamą po herbacie. Pachniała kurzem i wspomnieniami. Ostrożnie wysunęłam ją ze skrytki, jakby mogła rozsypać się w pył. Na kopercie było tylko jedno słowo. Dzieciom. Usiadłam na podłodze, kurz uniósł się wokół mnie. Moje ręce drżały niemal tak samo jak dłonie ojca w ostatnich miesiącach. Poczucie, że trzymam w rękach coś, co może zmienić wszystko, uderzyło we mnie z taką siłą, że przez chwilę bałam się otworzyć list. Ale wiedziałam, że już nie ma odwrotu. Wahadło zawsze wraca, powiedziałam, ledwo łapiąc oddech. Waloch nie wyglądał na zaskoczonego. Skinął głową powoli, tak jakby znał tę scenę od dawna.
Wiedziałem, że przyjdziesz, odparł. Twój ojciec nie ufał papierom bardziej niż ludziom, ale ludziom ufał tylko niektórym. Sięgnął do starego metalowego sejfu, który stał za ladą, i przekręcił ciężki klucz. Mechanizm zaskrzypiał, jakby sam miał coś do powiedzenia. Gdy drzwi otworzyły się z cichym jękiem, poczułam zapach rdzy i starego papieru. Waloch wyjął teczkę i położył ją przede mną z szacunkiem, jakby niósł relikwię. W środku były dwie rzeczy. Kopia polisy na życie na moje nazwisko, wykupiona rok temu, z adnotacją na rozwój i bezpieczeństwo córki oraz list. Rozłożyłam kartkę drżącymi dłońmi. Testament to jedno, a życie to drugie. Kamil chce żelaza. Ty ludzi. Polisa jest twoja, ale jest coś jeszcze. Jeżeli Kamil będzie chciał cię skrzywdzić, pokaż mu to. Pod listem spoczywał pendrive. Zwyczajny, szary, ale ważył w dłoni jak kawałek metalu wyrwany z sejfu historii. Co tam jest? Spytałam szeptem. Nie wiem. Waloch wzruszył ramionami, choć w jego oczach zobaczyłam cień wiedzy, której nie chciał wypowiedzieć. Ale twój ojciec prosił, żebyś obejrzała z kimś, komu ufasz i żebyś nie bała się prawdy. Ścisnęłam pendrive, czując, że właśnie dostałam broń. A ja nie lubię walczyć. Ale jeśli trzeba, potrafię. Usiadłam z przyjaciółką przy stole w jej salonie. Zasłony były zaciągnięte, a w pokoju panował półmrok, rozjaśniony tylko ciepłym światłem lampy stojącej w rogu. Drżały mi ręce, kiedy wsunęłam pendrive do laptopa. Na ekranie pojawił się ojciec. Siedział w warsztacie na tle ściany pełnej zegarów. Zegarowe szkła odbijały światło tak, jakby każdy z nich miał być świadkiem jego ostatnich słów. Ojciec miał na sobie koszulę w kratę i skórzany fartuch. W dłoniach trzymał kieszonkowy zegarek, ale palce lekko drżały. Kamilek, Monika. Zaczął głosem, w którym brzmiała i siła, i zmęczenie. Spojrzał prosto w kamerę, jakby naprawdę patrzył na nas. Jeśli to oglądacie, znaczy, że ja już nie mogę mediować. Kamilu, twój menedżerski zmysł wiele razy ratował mnie, gdy chciałem robić wszystko po staremu. Ale czasem mylisz zarządzanie z posiadaniem ludzi. Monika była przy mnie, kiedy trzęsły mi się ręce, kiedy zapominałem, jak się wiąże sznurówki. Ty byłeś przy mnie, gdy trzeba było płacić rachunki. Oboje byliście przy mnie. Nie potrafię podzielić serca. Podzieliłem więc rozsądek. Musiałam przerwać, bo łzy zasnuły mi obraz. Cofnęłam nagranie o kilka sekund, wpatrując się w każdy szczegół jego twarzy. Zmarszczki na czole, delikatny uśmiech mimo wysiłku, oczy, w których wciąż palił się znajomy błysk, tak żywy, że miałam wrażenie, iż zaraz usłyszę stukot jego kroków w kuchni.
Jeśli ktoś z was próbuje drugiego oszukać, ciągnął ojciec w nagraniu, pamiętajcie, co zawsze mówiłem. Wahadło wraca. Niech wróci do was przyzwoitość. Klik. Nagranie zakończyło się tak nagle, że cisza, która nastała, uderzyła mnie mocniej niż jego słowa. Przyjaciółka spojrzała na mnie uważnie. To jest twoja prawda, powiedziała cicho. Ścisnęłam dłonie tak mocno, że paznokcie wbiły się w skórę. Wiedziałam, że od tej chwili nie mogę już udawać ofiary. Wahadło naprawdę wraca. I właśnie zaczęło. Biuro notarialne pachniało politurą i kurzem z oprawionych w skórę ksiąg. Ciężkie zasłony tłumiły światło dnia, dlatego lampy stojące na biurku wydawały się ostrzejsze niż powinny, jak reflektory przesłuchania. Na stole leżały dwie rzeczy: pendrive i list. Niby drobiazgi, a ciążyły w powietrzu jak kamienie. Patrzyłam na nie spokojnie. Splecione dłonie trzymałam na kolanach. Serce waliło, ale twarz miałam pewną. Wiedziałam, że to nie ja muszę się tłumaczyć. Kamil siedział naprzeciwko, wpatrzony w dokumenty, jakby miał nadzieję, że zaraz znikną. Jeszcze niedawno w tym samym miejscu był pewny siebie, z lekkim uśmiechem, skrzyżowanymi ramionami i spojrzeniem zwycięzcy. Teraz blady, nerwowo przesuwał palcami po poręczy krzesła. Jedna kropla potu spłynęła mu po skroni. Nagranie jasno wskazuje, co pański ojciec chciał przekazać, powiedział notariusz rzeczowym tonem. Choć formalnie nie zmienia ono treści testamentu, jego intencja jest bezsprzeczna. W tej ciszy każde słowo brzmiało jak uderzenie zegara. Spojrzałam na brata. Nie wytrzymał mojego spojrzenia, uciekł oczami w bok. Po raz pierwszy od dawna nie czułam się mniejsza. To on się kurczył. I wtedy zrozumiałam, wahadło naprawdę wraca. Usiedliśmy w małej kawiarni naprzeciwko warsztatu ojca. Za szybą wisiała kartka zamknięte do odwołania, falująca delikatnie, jakby sama chciała podkreślić, że coś zostało zawieszone w czasie. Pachniało kawą i świeżym chlebem, a dźwięk tykania zegara wiszącego nad barem wdzierał się między nasze milczenie. Kamil odsunął filiżankę, której nawet nie tknął. Patrzył na nią tak, jakby szukał w niej odpowiedzi, których nie umiał już znaleźć w sobie. Jego twarz, zwykle gładka i pewna, teraz była napięta. Czoło zroszone drobnym potem. Tata dał mi firmę, bo wiedział, że ją poprowadzę, powiedział w końcu cicho. Ale pospieszyłem się. Wziąłem rzeczy, zanim rozmawialiśmy. Ten zegar MS jest u mnie. Odniosę go. Nie odpowiedziałam. Bawiłam się łyżeczką, stukając nią o spodek. Każdy dźwięk brzmiał jak wahadło. Tyk, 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 przypominając mi słowa ojca.
Wahadło wraca. Czy to właśnie ten moment? Kamil westchnął, złożył dłonie i pochylił się lekko ku mnie. Testament podpisał ojciec, kontynuował. Ale to nie ma już znaczenia. Sąd to sprawdzi. Monika, ja naprawdę nie wiedziałem o polisie, a nagranie po prostu mnie zmiażdżyło. Nie chciałem cię skrzywdzić. Podniosłam wzrok i spojrzałam mu prosto w oczy. Po raz pierwszy od lat nie widziałam w nich chłodu ani kalkulacji, tylko lęk i zwyczajne zmęczenie człowieka, który zbyt długo udawał silniejszego niż był. Umowa, powiedziałam spokojnie, bez drżenia w głosie. Przejrzysta i uczciwa. Jeśli chcesz naprawić, co zrobiłeś, zacznij od tego. Kamil kiwnął głową niemal bez wahania. Umowa dziś, zegar dziś, a jutro otwieramy. Za oknem, w warsztacie, wahadło starego zegara drgnęło od przeciągu. Poruszyło się, zawahało, a potem znów ruszyło rytmicznie. Patrzyłam na nie przez szybę i miałam wrażenie, że to ojciec daje nam znak, bo wahadło zawsze wraca. Pierwszego dnia, kiedy otworzyliśmy drzwi zakładu, poczułam, że czas naprawdę się domknął. Szyld u Marcela połyskiwał nową farbą, a złote litery układały się w imię, które miało zostać z nami na zawsze. Na ścianie w centralnym miejscu wrócił zegar MS, ten, którego brak bolał mnie jak wyrwany ząb. Teraz znów tykał, równym, pewnym rytmem, jakby nigdy nie opuścił swojego miejsca. Monika, czyli ja, siedziałam przy ladzie, pokazując młodej uczennicy, jak delikatnie polerować kopertę kieszonkowego zegarka. Jej dłonie były niepewne, ale uważne, tak jak kiedyś moje przy ojcu. Ciepłe światło wpadało przez okno, odbijając się od szkła zegarów i rozświetlając wnętrze. Kamil w tle montował nową ladę. Nie był już tym samym człowiekiem, którego pamiętałam z kancelarii. Chłodnym, wyrachowanym. Teraz co chwilę ocierał dłonie o fartuch i zerkał na mnie, jakby upewniał się, że wreszcie stoimy po tej samej stronie. Drzwi zadzwoniły znajomym dźwiękiem, a do środka weszła pani Sobańska. Ta sama, której zegar zainaugurował kiedyś karierę ojca. Myślałam, że was już nie ma, powiedziała cicho. Jesteśmy, odpowiedziałam z uśmiechem. I wracamy. Pani Sobańska spojrzała na zegar MS, a potem na mnie. To dobrze, szepnęła. I wtedy zrozumiałam. Ojciec nie zostawił nam tylko zegarków, dokumentów czy pieniędzy. Zostawił nam rytm. Wahadło, które przypomina, że wszystko wraca, czasem w innej formie, ale zawsze w swoim czasie. W zakładzie panowała cisza przerywana tylko równym dźwiękiem. Tyk, tyk, tyk. Dla mnie brzmiało to jak obietnica, bo największe dziedzictwo, jakie mogliśmy dostać, nie mieściło się ani w sejfie, ani w testamencie.
Ono tykało w nas, w naszej pamięci, w naszych sercach. I miało trwać dalej. Daj znać, że tu jesteś. Łapka, komentarz, sub i widzimy się przy kolejnej historii.